Hej, hej, witam Was serdecznie. Zobaczcie, jakie słoneczko dzisiaj u nas. Co prawda mróz na zewnątrz, ale piękna pogoda. Witam Was serdecznie w niedzielę, a u mnie tak naprawdę w nowym tygodniu. Dzisiaj zdecydowanie lepiej. Jedna taka informacja oczywiście już od razu na wstępie. Wymieniłam kabelki od mikrofonu, kupiłam nowe, wymieniłam, żeby połączyć, o, Pier tam idzie z tyłu, żeby połączyć je tutaj z moim telefonem do nagrywania, ale niestety to nie jest wina kabla, więc mikrofony pojechały do serwisu na diagnozę i dalszą naprawę, więc dopóki nie wrócą, muszę przeturlać się tym mikrofonem, który mam tylko i wyłącznie w telefonie, więc ta jakość będzie gorsza, ale niedługo, jak mi naprawią w końcu. Nie wiem, nie mam pojęcia, co się stało podczas diagnozy, wyjdzie. Ja dzisiaj z tobołami przyjechałam, nad stany, których nie używam, sobie znowu przywiozłam. Zobaczcie, zobaczcie. Przywiozłam sobie nadstany z kuchni rzeczy, których nie używam. Jak widzicie, mamy właśnie, tak jak wspominałam ostatnio, ten mały Bolesławiec. Rozpakujemy, pokażemy wszystko. To jakieś wyroby ręczne z glinki. Rozkręcamy się. I zobaczcie, przyjechało lustro do nas. O, zobaczcie, zobaczcie, zobaczcie. Tak, to lustro w ten sposób wyląduje, a właściwie zostanie zawieszone w łazience. Jest złote z elementami białego po to, by pasowało nam do łazienki. Więc oglądajcie dalej, zobaczymy, jak ono będzie wyglądało, jak już zostanie powieszone. Dzisiaj na dzień dobry trochę prac przy bramie. Powieszone tutaj, zainstalowane. Pan Andrzej tutaj motywuje, motywuje. Dawajcie, chodźcie, zrobimy to, chodźcie, zrobimy pierto. Uchwyty do bramy wylądowały na bramie. Tutaj jakaś korekta, jeżeli chodzi o temat bramy, bo to jest drewniana brama i ona pracuje. A Pier wiesza numer domu. Pier mówi, że to jest ważny, ważny moment dla nas. No, u nas dzisiaj przymrozek taki, jedna z ładniejszej. Właściwie dzisiaj taka jest naprawdę bardzo ładna pogoda, bo zobaczcie, powietrze stoi, wiatru nie ma, mróz ścisnął.
Ptaki śpiewają, bo słońce wyszło. Pan Andrzej tam hebluje. O, no i zobaczcie. Biało, biało, biało. No i pokażę Wam również, bo zamawialiśmy ostatnim czasem 3 dostawy drewna. Drewna już opałowego, tegoroczne, więc ono tutaj musi nam się przesezonować. Mamy łącznie około 15 metrów sześciennych i dopóki tutaj, wiecie, tej naszej drewutni no nie ma jeszcze, to mamy je, widzicie, w ten sposób pięknie poukładane, tak żeby tutaj i się wentylowało, i nie zmokło, bo jest zadaszenie, więc tutaj się po prostu sezonuje nam. Zobaczcie, ładnie to już wygląda, naprawdę cofnę się do tyłu, oczywiście kamera lata. Jeszcze widzicie, można byłoby tutaj sobie upchnąć z metr, z 2 metry. Jak widzicie, do samej góry nie jest załadowane, żeby ładnie można było sobie tutaj wygodnie pobierać je. Kawał drewna i jeżeli chodzi o te wymiary, to wymiary są
To na 45 długości.
właśnie, tak jak Pierre powiedział, bo nie mam mikrofonu, 45 cm długości, czyli takie, można powiedzieć, kawałki takiej wielkości, by nie były za małe, ale i jednocześnie nie za duże do naszego pieca. Takie według jak gdyby tutaj zaleceń instrukcji, te 45-centymetrowe na ten załadunek pełny do palenia są po prostu, jeżeli chodzi o wymiar, idealne. Także tutaj jesteśmy naprawdę zadowoleni, że to nam się tutaj ładnie przesezonuje, przeschnie, wyschnie, przewietrzy. No i będziemy mieli czym palić w przyszłym roku. Wiemy, że mamy 15 metrów sześciennych, bo mamy to zmierzone. No i będziemy robić sobie tutaj po prostu, wiecie, kalkulację, jak tutaj będziemy to wykorzystywać w trakcie sezonu opałowego, proporcjonalnie do zewnętrznej pogody, tak? Bo pogoda też tutaj waży na ilości zużytego opału bardzo, bardzo mocno, bo ostatnimi czasy to zimy są raczej takie naprawdę sprzyjające i można sobie mocno przyoszczędzić na opale. No ale zobaczymy w trakcie, jak to będzie wyglądało. No a zobaczcie tutaj, gdzie słońca nie ma, bo to jest tutaj na prawo, to jest strona północna. Zobaczcie, jak mocno jest przymarznięte. I dla przypomnienia, Maksiuńka, czyli ta, która się wita z wami ogonkiem tutaj, miała swoją budkę wcześniej tutaj w tym miejscu i była na łańcuchu, więc ona zimą w ogóle słońca tutaj nie miała. No, słońce, zobaczcie, tak jak stodoła daje długi cień.
Tak tutaj będzie po prostu długo. Ale no, zobaczcie. Lewy komin, czyli pierwszy od Was, to jest komin od pieca centralnego ogrzewania, a ten drugi, gdzie tak delikatnie się tli z komina, to jest komin od kuchni kaflowej. Także widzicie, jak dzisiaj wygląda u nas pogoda, jak to powietrze wygląda.
Bo my mamy zaznaczone, żeby na takiej mniej więcej wysokości umieścić. O. Czekaj.
Trzymasz?
Trzymam i ty zrób.
Tak, tylko nie jest na środku.
No to już tam nieistotne, to my sobie poradzimy. Ze środkiem mamy zaznaczone.
Ale tak, jak najbardziej. Ten dystans, co tutaj jest, w zupełności wystarczy.
No bo tu musi być trochę, żeby ten, nie?
Tak.
Dobra. Widzisz, jak on jest zaśnieżony?
Tak. Tak. Ale ja mam płyn do mycia.
No. Ale on jest w środku.
No chyba już jest takie.
Aha.
No.
Chyba ci nic nie da.
W ogóle taki...
Spróbować musisz, ale
Możesz teraz go umyć, jak chcesz, albo nagrać teraz i...
Nie, nie, to zróbcie i ja wtedy umyję. Wymienimy sobie.
ręczne.
No, możemy wymienić.
Wchodzi młot.
Chyba nie wejdzie. Chyba wejdzie.
A chcesz obcęgi?
No, muszę się przy... A, tu było, widzisz, na śrubokręt. Nacięcie.
A te rękawiczki to tak celowo, bez palców, tak?
A.
Tak? <laughs>
Palce się skończyły.
O nie. Idzie lustro. Idzie, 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 idzie. Zaraz przyjdzie.
Staram się, Andrzej. Mam.
Wisi?
Wiś.
No popatrz.
No spójrzcie, jest już zdecydowanie lepiej. Po prostu ścianka nam się wypełniła, zapełniła. Element, którego brakowało, jest widoczny. W środku widzimy, odbija nam się armatura prysznicowa z tej strony, jak stoimy, a z drugiej strony odbija nam się toaleta i żyrandol, bo my mamy w łazience żyrandol. Lustro jest do umycia jeszcze. Tak ja dzisiaj wyglądam. Powieszone jest tak, bym ja mogła z niego, jak widzicie, korzystać i odpowiednio wyższy pier. Zobaczcie, ile ma zapasu do góry. No i mały Aleksio nawet tutaj z tej perspektywy się też i przejrzy w tym lustrze. Także taki element brakujący jest już na swoim miejscu. O, i tak o. No, to tak, słuchajcie, wygląda lusterko. Tutaj jeszcze to nam się wszystko, słuchajcie, wypełni. My mamy obrazy w drewnianych ramach, które będą tutaj wisiały w tych miejscach. Brakuje po prostu ciepła, koloru drewna, więc my tutaj sobie i obrazami, i drewnianymi elementami pouzupełniamy te brakujące takie, wiecie, dodatki. Ja jestem zadowolona. A to jest, słuchajcie, najważniejsze. <laughs> Chłopaki polecieli na górę. Ja mam dostawę farby. Zaraz się tutaj biorę za malowanie. Farba. A, taka farba. Taką farbę będę używała, więc się tutaj rozgrzewam, ale dzisiaj słońce tutaj nam, słuchajcie, przebija. Rozgrzewam się do malowania.
Bo z tą izolacją, nawet jak będą, wiesz, jest wichura, jest silny wiatr i tak dalej, to nie będą podmuchy, nie? Bo ona jest mocno szczelna, tak?
Szczelna. No.
Nie, wiesz, jak jest mocny wiatr, to wtedy, no często w domach, że czuć, że zanika ciepło, nie?
No zobaczymy efekt,
Zobaczymy.
Zobaczymy efekt później.
jak postawi ścianki z nidy i Czy będzie z puszek dmuchać?
Co będzie?
A właśnie.
Czy będzie z puszek dmuchać?
A.
Z puszek.
Elektrycznych.
Aha, no tak.
Bo to będzie jedyne miejsce, gdzie będzie mógł wchodzić ten powietrze.
Bo zawsze tam dmucha.
Bo tam zawsze dmucha, no. No tak, no zobaczymy. Elegancko. Witamy Was w kolejnym naszym dniu. U nas drugi dzień roboczy i pierwszą rzecz, za którą się tutaj no bierzemy, chciałam powiedzieć, Pier bierze. <laughs> To jest przyklejenie tej, wiecie, pamiętacie, potłuczonej na szczęście szybki od piekarnika przez Aleksa. No i Pier tutaj podziała, żeby to przykleić, bo już piec nam myślę, że wysechł, palimy w nim naprawdę regularnie ostatnimi czasy, bo to w takich piecach to, wiecie, pali się w okresie takim jesienno-zimowo-wiosennym, a my w takim okresie właśnie jesteśmy, więc wspomagamy się tutaj na co dzień tym piecem. Jesteśmy osobiście, prawda, bardzo, bardzo zadowoleni.
Bardzo zadowoleni, no.
Bardzo zadowoleni, naprawdę. Jeżeli ktoś waha się, to ja nakłaniam ku temu, że jednak, żeby wybrać sobie tą opcję i pójść w tym kierunku. Wiecie, my akurat mamy taki dosyć obszerny ten piec, bo jak widzicie, ten nasz piec składa się z paleniska, które grzeje fajerki, trzy fajerki u góry. Podgrzewa również ten piekarnik, a tutaj mamy taki dobudowany, wiecie, osobny piec kaflowy, paląc w nim nagrzewamy sobie tutaj tą część, czyli to palenisko, które jest wyłożone tutaj płytą szamotową i on pełni funkcję takiego, wiecie, pieca, pełnowymiarowego pieca kaflowego, czyli można sobie dogrzać pomieszczenie poprzez ten piec, a dodatkowo mieć cały czas piekarnik, można powiedzieć, na chodzie. No tutaj taka zielona ściereczka do wycierania rąk, to wszystko tak, wiecie, na roboczo jest. No i dzisiaj Pier tutaj właśnie przyklei tą nieszczęsną szybkę, a ja jeszcze poszukam tego termometru, bo jeszcze tutaj termometr nam brakował, więc wracając do tematu kuchni takiej wolno stojącej kaflowej, jeżeli ktoś z Was ma miejsce, to naprawdę i ma ochotę, a nie jest do końca przekonany, to ja naprawdę tutaj z czystym sumieniem zachęcam, żeby jednak pójść w tym kierunku, bo wiecie, my mieszkamy na wsi. Jak nam prąd wysiądzie, poza tym, nie wchodząc już w temat, czy mamy kuchnię gazową, czy mamy kuchnię elektryczną, na tym zawsze można zagrzać ciepłą wodę, bo ciepła woda jest po prostu ważna i na tym można oprócz grzania ciepłej wody oczywiście gotować. A bez prądu nic nie ugotujemy, jak mamy kuchnie elektryczne, kuchnie indukcyjne, piekarniki elektryczne, a tak to tutaj mamy taki pełnowymiarowy zestaw do gotowania. A Maxi? Maxi? Zejdź! No, gdzie ty tam wchodzisz? Gdzie ty tam wchodzisz? Tak, o nie.
Tylko musisz patrzeć, żeby było prosto z tej strony. No. Voilà.
Co?
Mamy to? No.
No ja coś będą teraz gadać, że nie ma.
Udało się. No i na swoim miejscu. O! <laughs> Kto mnie tu nagrywa? Ej, ja się cieszę, bo ja już wychodzę z tego malowania. Zostało mi tylko to i jeszcze jeden raz do pomalowania ganek i mogę chować farby. No zostanie jeszcze tylko kotłownia, ale tego już nie liczę, nie? No. Ale tak wracając w ogóle do tematu takich mocnych i słabych punktów u nas, no to chyba takim najsłabszym punktem do tej pory to tynki nałożone, bo tak oceniając, jak gdyby tutaj dając ocenę firmie, która tutaj wykonała nam te tynki na ścianach, no to to jest taki tylko dobry, nie? Taki słaby dobry, o taki 4 z minusem, nie? Także tak tutaj, jeżeli chodzi o tą kwestię, to taki był najsłabszy punkt, jeżeli chodzi o fachowców i jakość pracy, którą wykonywali proporcjonalnie do wynagrodzenia, no to takie tylko 4 minus dostają od nas za tynki, prawda?
No, 4 bym powiedział, bo tak, bo tynki gipsowe są ciężkie do zrobienia, nie?
4? Aha, no 4. Są takie miejsca, gdzie trzeba po prostu sobie ręcznie poprawić jeszcze gdzieś tam te nadrzuty. No ale dobra, no 4, nie 5, tylko 4, tak jak Pierre mówi, dajemy im 4.
Tak, tak. No, słuchaj, dużo gorzej niektóre inne robią tak, dużo gorzej.
Niektórzy mają dużo gorzej?
No to mamy dobrze.
Mamy dobrze, ale porównując zakres wykonywanych innych prac, innych osób, które tutaj wykonywały coś, no to ten.
Tak, no tak mówię, no.
To oni dostali 4, inni tak 5, 5, 5 z minusem, bo wiadomo, zawsze coś jest, nie? I nie zawsze każdemu też wszystko wyjdzie, umówmy się, tak? Fachowcy też jak pracują, coś wykonują, no to wiecie, jeżeli coś robią wiele, wiele, wiele lat, robią to generalnie już na przykład na takim wysokim poziomie, ale czasami też coś spieprzą, nie? Więc to takie jest normalne, nie? To jest takie ludzkie.
Trzeci raz maluję ganek i mam koniec. Jeszcze tylko tamto to jest pikuś, także będzie można pościągać wszystkie taśmy, pomyć wałki, schować farby. Słuchajcie, super.
Trzymaj.
Mam? Elegancko. Czekałam na ciebie. Mogę działać. Dawno takiego sprzętu nie było. Jest mokre, ale to nic. Sobie poradzę. O nie, ta fugówka. Nigdy nie wiem, która. Dobra. Tu jest.